Siemanko, witam was, ja jestem Xandrix. Gramy dzisiaj w Lola i w moim teamie jest Lucian, Xin, T F, Master i ja yy, tym Twitchem i na mida. Yy, nie wiem, czy nie za cicho. Ja sobie dogłośnię. O, dobra. Pierwsze co wezmę, to wezmę to. Wiem, że to jest taka, ten, zobaczyłem, że jest takie odległościowe, że takie ten, no to już myślę, że to jest ta miksturka. Więc tak jak widzicie, T F mam. Będę umieć się go próbować, znaczy się. Dobra. Tu trzeba będzie uważać. O. Dobra, no ma trochę cooldown. Mogłem to wziąć. On już many nie ma. O, ja trafiam. Jest. Dobra. Trzeba będzie teraz tutaj tak trochę defensywnie grać. Także on już many w ogóle nie ma. Ja mam połowy. Ale jestem adekiem, on idzie po tapę. Chyba. Mi się wydaje, że idzie po tapę. Nie widać go. Dobra. Oj, trafił. No najpierw będę próbować farmić, potem go będę fokusować. No tu na razie nie będzie miało żadnego sensu atakowanie go, gdyż i tak mogę przegrać. Ma chyba mniejszy cooldown y, swoich kart. Zależy co, co maksuje potem. O, na razie ja go cisnę. Mogę go tutaj tak. Aha, Jax chyba poszedł na jungle, tak śmiesznie. A ten T F buty. Dobrze. No i teraz weźmiemy sobie to. Gdyż to nam się bardzo przyda. Robimy pyk. On dostaje i dostaje kolejny damage. Ja go teraz mogę spokojnie fokusować. On mi nic nie robi teraz. Ja jeszcze mam poty. Włączę potę. Idę do niego, rzucę potkę. Potkę, tą miksturkę śmieszną. Nie mam many.
Mid jest trochę taki spokojny z tego, co ja teraz tu widzę. Defensywnie gram, nie atakuję go jakoś specjalnie. Tylko odległościowo. Many se nabrał. Dobra. Na razie chyba wygrywam, bo jest dwanaście do trzynastu, no nie, on wygrywa. A mi by się przydała jakaś w ogóle pomoc, czy coś w stylu. Dobra, zmaksuję sobie to. Dobra. Myślę, że ze mną wygra na początku. No mówię, tu trzeba grać defensywnie na tym midzie. Przeciwnik jest trochę mocny. Chociaż S T F teraz w rotacji. Ja będę tak próbować unikać jego w ogóle wszystkiego damage'a, którą zadaję. Trzeba będzie. I teraz ulepszymy sobie to. Dobra. Topa na pewno wygrywamy, bo nasza wieża ma tyle i wieża ma tyle. Więc topa już na pewno wygraliśmy. Mi by się przydała tutaj pomoc. Piąty do piątego. Daję sobie radę. Dobra. Pyk. Potka. Jeden hit jeszcze. I już nie ma trochę damage'a. Damage'a. Życia. O. W piątej minucie first blood. Dla drużyny przeciwnej. Mhm, Jax. Umie grać. Widzę, jak używa tych skilli. Ale dużo damage'a mi nie zadał. Mogłem S S napisać albo w ogóle pingnąć. Chciałem, ale widziałem, że już tam doszedł, to nie mieli zagrożenia żadnego.
Dobra. Wszedł master na pomoc. No, rzucam potę i chcę, żeby mi pomógł blue. Help I I need blue. Dobra, tu będę musiał odkaszlnąć, gdyż jestem leciutko chory. Noob. Nadal mnie fokusuje. Wolę tak już zrobić niż inaczej, bo i tak bym prawie zginął i tak. Tu już na pewno zginę. Tu muszę uciekać. <laughs> trzydzieści H P. Dobra, on tego mida nie pusznie, gdyż idzie pod A P, z tego co ja już widzę. Nie wiem, czy idziemy pod attack speed, czy pod A D. Dobra, weźmiemy tak i kupimy sobie pyk. Dobry pomysł. Pingniemy, włączamy Q, żeby szybciej pobiec i możemy iść. Ja będę tak mi-, mikrofon wyłączać, gdyż nie chcę, żeby mm, na nagraniu było jak kaszlę, gdyż to jest takie niezbyt fajne. Jakby ktoś na przykład ogląda jakiś film ciekawy, a tu ktoś nagle kaszlnie. Hmm. Trafię jakim cudem, ale wbijamy, wbijamy na niego, wbijamy. Jest moja miksturka. Hmm. No, za szybko wbił. Miał poczekać, aż, aż ja mu zdejmę trochę życia. No ale dobra, jak już jest tak, to niech będzie tak. Już tego nie zmienimy. On tam stoi nadal. Dobra, tu trzeba będzie... Nie zaslimujemy. Dobra. Dobra, poty.
Dobra. Dobrze jest. Nie ma się o co wściekać. Gdyż teraz spróbuję jakoś tutaj pusznąć leciutko. Push to push, więc zawsze jakiś damage się tu przyda. Włączę kurze, będzie lepszy attack speed. Szybciej wtedy to spuszujemy. Spróbuję się nachylać też na tych minionach. Gdyż każdy damage, każdy heal przydał. Miałem blue, już nie mam. Szkoda. Przydałoby się. Dobra. Mi się wydaje, że na ten kanał będę chyba wrzucać odcinki z kimś, gdyż teraz na przykład co jakiś czas po prostu, jakby to powiedzieć, cisza jest przez jakiś czas i to jest takie beznadziejne. Jakaś muzykę czy coś, ale nie chce mi się na razie w to bawić. Później, gdy już będę miał jakąś ilość tam widzów, którzy już na pewno będą mnie oglądać, wtedy spróbuję jakąś, nie wiem, muzykę bądź coś, albo z kimś w ogóle nagrywać. Wtedy spróbuję takie rzeczy robić, a teraz to nie opłaca mi się na razie. No, ult kończył. Nie, ten Jax, który ma level szósty. Ja tam do niego pójdę, ale nie wiem, czy mi many starczy. Ale free kill, ale free kill. Przecież to jest na dwa, no na trzy na ataki. Czy sobie dam z nimi radę? Dobra, tu trzeba uciec. Mm, many nie mam. Dobra, jakoś mi się udało wyjść z tego. Dobra. Chciało mi się mikrofonu wyłączać. Buciki. A do tego kupimy to. A tak, dobra, to to kupimy. Dobrze. Widać, że Polak B P L.
Dobrze, zestunował, uratował naszego Luciana. Master jest jakiś tak, taki dziwny, już wolałbym ja nim grać niż ten. Dobra, kill jest mój. Dobra. jeden zero jeden. Na dobry początek. <laughs> Początek trzynasta minuta, pierwszy kill. Ale zawsze coś. Pyk. Idziemy, atakujemy ich. Próbuję to zabić, bo wiem, że i tak tutaj nie ma tego blue. Spróbuję przynajmniej tu jeszcze jednego killa złapać. <laughs> Co tu się stanie?
Eyes open.
No coś mu to chyba nie wyszło. Dobra, mój Ghosta musiałem nawet zużyć, żeby do niego tam dobiec. Użyję na sobie heala, żeby nikomu go dawać. No, jeszcze się może wychylam, ale tu tower już pójdzie na pewno. Twitch mi się podoba, fajna postać. Dobry adek. Adekę. Adekery. Na rankedach widziałem. Dobry, mocny był w ogóle. Cisnął tam. sześćdziesiąt many. Jeszcze trochę. Dobra, można. I atak speed. Nie dam rady chyba sobie z nim. Ale no. Muszę go zabić. Znaczy tego jednego jeszcze. Już tego zabiję, to mogę cofnąć. Bo nie mam czym się wychylać. Tego na pewno już nie zabiję. I teraz tak, kupię to i te dwa mieczyki, tam sztylety, jak to woli. I na razie nic.
Dobra. Biegniemy, Q włączamy i idziemy. E. Dobra. Idę po Reda. Nie, nie idę. Idę dalej. Dobra. Fuck. Na mnie wleciał w dodatku.
Lucky them.
O, fuck.
Ashes and dust.
Dobra, mój kill.
It ain't much.
Dobra, double. Dobra, i kupujemy ostrze zniszczonego króla. Chyba tak to się nazywa. Nie znam pełnej nazwy. I kupimy, no nie kupimy, ale kupimy to. Nie, kupujemy dwa sztyleciki na attack speed. I będziemy mieli teraz, jak będziemy mieli razem z Q, będziemy mieli no, no osiemdziesiąt sześć, to troszkę dużo. Tak, teraz można nawalać.
Clear as day.
Hmm, teraz żebym zauważył, yy, że jak używam yy, no, ulti, to taka strzała leci większa i przebija różne cele.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Dobra. I jedziemy dalej, jedziemy ich. Spróbuję tutaj się nachylać tym jednym minionem, którego mi zostawił. Chociaż nie zostawił, ale... Idę tu do tego, na tego Luciana, nie do tego. Dobra. Trzeba tu trochę sfarmić, już farmę malutką, chociaż mam największą w grze.
An enemy has been slain. Rampage.
Mi... Co nie ma? Aha.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Niech odejdzie, bo ja to chcę. Dużego Luciana spróbuję rozwalić, tylko niech ja mu dam trochę wyjść. No potem, dopiero potem wyjdę. Bo... Dobra, nie wbijamy.
Your team has destroyed a turret. Dominating.
Musimy sfarmić to. Rozwalimy tego tureta. Łączę Q, to na pewno go rozwalimy. Dwa ataki na sekundę.
Your team has destroyed a turret.
Dobra.
An enemy has been slain.
No to już się boisz?
Godlike. An ally has been slain.
Pod ulti mu weszłem. Niepotrzebnie, ale zabiję. Może. Nie. No za wolny atak speed i za mało damage'a. Się w ogóle nie healam, mam yy, tak szczerze piętnaście lifesteala, nie mam damage'a, więc piętnaście z tego, co ja mam.
Team has destroyed
No nie mam przy sobie kalkulatora, żeby to obliczyć, ale no malutko to jest. Nawet nie ma dwadzieścia, dlatego nie pokazuję. Lucian ma to samo, tylko że ma więcej damage'a, bo ma mm, ostrze do rana. Także... I dlatego lubię Rengara. O Boże.
An ally has been slain.
Idę na tego reda. Na poredzie. Spróbuję mm, na tego Luciana, żeby mieć double buffy. No już. Wcale nie mam lifesteala. O, trzydzieści jeden co jakiś czas. Nie, to jest co zabicie. To jest bardzo mało. Tyk, tyk. Może coś na Spellvampa, to też by było mocne. Złożę mieczo pistolet Hextecha.
An enemy has been slain.
Nie zabiję.
An ally has been slain.
No, szkoda. Ten to już w ogóle zginie.
An enemy has been slain.
Ale on zabił Luciana.
An ally has been slain.
No i tak było wiadomo, że nie przeżyje. Ku. Jedziemy. Pyk. Pyk. I jedziemy szybko.
Dominating.
dwa dwadzieścia to jest troszkę <laughs> mało z tego, co widzę. Ale dobra, jedziemy dalej. Tu widzę, że ten master przegra. Chociaż nie, da radę, da radę.
An enemy has been slain.
No, dał radę z Rengarem, ale już Stefan sobie nie poradził.
An ally has been slain.
Trzeba uważać.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Dobra. Tu nie mam many już.
Eyes open.
Idziemy dołem Jostefem. Lucian. Mm, jest ich trochę.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Jeszcze double buff.
Double kill.
Dobra, double buffa mam.
An enemy has been slain.
I Master zrobił tego i już mamy trzy do jednego. Tak w sensie, że oni nam zabili Tefa, a my im zabiliśmy dwóch. I jest wszystko dobrze.
Your turret has been destroyed.
Tylko nam tureta rozwalili. Dobra, już mam double buffa. Dam sobie radę przynajmniej teraz. sześćdziesiąt. Dobra, tu trzeba będzie uważać. Wrzucę tą tą miksturkę. Ucieknę im tędy. Wbiję się tu. I teraz nie wiedzą. Teraz jak ja tam spróbuję wbić, to Rengar jest mój.
An enemy has been slain.
O, fuck, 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 fuck. Nie ma bata, nie będzie mój. Dobra, ja spróbuję zrobić te duszki.
An enemy has been slain.
Teraz się wychylam przynajmniej, bo na tych mniejszych się wychylam.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Dobra, trochę życia, no ale farma na dole. Bardzo ładna. Na jedno W i E. <laughs> Oczywiście Q do szybkiego przebiegnięcia linię.
Your team has destroyed an inhibitor.
Potem jeszcze atak speed. Oj.
An ally has been slain.
No i sfarmiliśmy to.
Godlike. An enemy has been slain.
Byle jak, ale sfarmiliśmy.
Double kill.
Dobra. Tu spróbujemy jeszcze to zrobić.
Legendary.
I chyba na tym skończymy. Z tego, co mi się wydaje. Gdyż aż Ashe zniszczyli już drugą wieżę.
Your team has destroyed a turret.
A spróbujemy nafarmić.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i to było na tyle.
Victory!
Trzymajcie się, cześć!